Po 2 godzinach, znaczy 2 godzinach, po pół, nie, po około godzinie, ponad, znaczy trochę, no więcej, po jakiejś tam, po długim czasie rozmawiania samemu ze sobą przed komputerem, prawda, boli gardziołko, nie? Tak, no to chciałem się z wami tym podzielić, że się, prawda, poświęcam dla YouTube'a, ale już bez dalszych poświęceń idziemy szukać, kurczę, co tutaj w tym cave systemie znajdziemy. Widzimy na początek żelazo. No żelazo jest całkiem przydatne, prawda? Można z niego zrobić broń albo bombę atomową też, która nie jest wcale bronią, bo bronia ma 18 lat. Co? Jak to? <laughs> Ale śmieszne. Wyjebiemy. To też i chyba to tyle. Chyba więcej niczego nie możemy wyrzucać, bo to są zbyt przydatne, prawda, itemsy. Mam nadzieję, że znajdziemy tutaj jakieś diamenty. W sensie niekoniecznie w tym korytarzu, bo jest troszeczkę za nisko, znaczy za wysoko, żeby znajdywać tutaj, prawda, jakieś diamenty, diamenciki, ale może w tym niższym, prawda, bo im niżej, tym większa szansa na diamenciki. No, żelazo też jest spoko. W sumie nie mamy go jakoś tak bardzo dużo, więc się przyda. A, nie ma go więcej, tylko jeden, to mi się... Za jeden żelaza to ja nie wstaję z łóżka, tak szczerze mówiąc, więc troszeczkę słabo. No dobrze, sprawdźmy inne. Ale jak się okaże, że to jest tak samo jak ten u nas, czyli taki niby, o, takie wielkie się wydaje, a się okaże, że takie naprawdę to nie jest wielki ten cave system, to się zezłoszczę naprawdę. Ale nie, widać, chyba nie zawiedzie nas. Tutaj już mamy takie naprawdę duże złoże żelaza. No to nie jest największe złoże. Pamiętamy, parę odcinków temu było takie naprawdę duże złoże i to było chyba największe złoże żelaza, jakie w Minecrafcie kiedykolwiek widziałem. Prawda, no takie rzeczy tylko werze. Ale te złoża też są całkiem spoko, więc prawda, można im oddać hołd minutą ciszy albo zaciszem ciszy też. To takie różne rzeczy, którymi można oddawać hołd. Najbardziej to lubię minuty ciszy, które trwają 20 sekund. Znaczy tak naprawdę 20 sekund to jeszcze by było nieźle, bo ktoś by mógł faktycznie uwierzyć, że to była minuta. Ale czasem minuty ciszy trwają 5 sekund dosłownie, na przykład na jakichś apelach, prawda, co do tam. Teraz minuta ciszy dla powstańców warszawskich, dziękuję. W sensie dziękuję nie, że zaczynamy minutę ciszy, tylko dziękuję w sensie, że o, fajna, fajna minuta ciszy, dobra, koniec. Koniec, nie przesadzajcie, nie? W tym sensie, tak, że no, tak niektórzy ludzie robią. Nie wiem, czy to jest fajne, niefajne, słuszne, niesłuszne. Załóżmy, że jeżeli to jest fajne, to dacie łapkę w górę, a jeżeli nie fajne, to dacie łapkę w górę. Ziomeczki.
Tak, w ogóle fajnie, że znaleźliśmy kolejny tunel, ale wydaje mi się, że to może mogliśmy się dokopać tak, do i tak tutaj. To, do czego się dokopaliśmy, to i tak była część tego tunelu, do którego byśmy mieli dojście. Ciekawe, czy jakbym to zniszczył, to by tutaj się wlała woda. Na koniec sprawdzimy, na koniec eksploracji. Jak na razie tutaj wróćmy na górę, jeszcze nie chcę tutaj niczego wykopywać. To jeżeli to jest część tamtego jakby no, tego no, systemu, to ją zostawimy na później. Na razie idziemy w tą gałę, łąś, zbieramy stąd węgielek, węgielek, węgielek. Właśnie co do, prawda, twórczości muzycznej. Kojarzycie, nowa płyta Sabatonu wyszła, może ktoś słucha. Kurczę, jest taki bardzo polski, patriotyczny utwór o tym, że Wing Hussars i że Arrive, i to jest właśnie o husarzach, o bitwie pod Wiedniem. Tylko że tak naprawdę chyba Sabatonowi się już naprawdę nie chce nic robić. I po prostu cała piosenka o husarzach to polega na tym, że śpiewają i pojawili się husarze, tu du du du, tu du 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 du, pojawili się husarze, tu du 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 du. Znaczy właściwie pojawiła się husaria, może tak. Tak, to bardziej lepsiejsze takie tłumaczenie by było. I właściwie to tyle. W sensie tam nie ma nic o tym, właściwie prawie nic o tym, kim byli ci husarze, właściwie co oni robili, że dlaczego byli tacy zajebiści, jakiś tam, o, nie wiem, rozjebaniu w pył tego obozowiska tureckiego, nie wiem. Po co o tym mówić, po prostu pojawili się husarze, tu du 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 du, byli fajni, napierdalali, tu du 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 tu du du du. Ostatnio Sabatonu piosenki właśnie chyba mniej więcej tak wyglądają, że pojawili się, dobrze walczyli, fajni ziomki, lubimy ich, historia jest ciekawa. No, coś w tym stylu, nie? Tak mi się wydaje osobiście. Nie jest to najlepsze na świecie. Okej, to została nam ostatnia tutaj dziura, tak zwana pizda. O, ale to ze staropolskiego tylko. Dzisiaj mianem pizda na przykład się moheha mianuje, na przykład. Ale kiedyś to była dziura w drzewie, bądź prawda w skale, bądź prawda w dupsku. To różnie, różnie bywało. Prawda, oczywiście kobiety nie mają pizdy, bo kobiety nie srają, więc nie mają dziury w dupsku. To faceci mają pizdy. To znaczy oczywiście, to tylko w staropolszczyźnie. Od tego momentu dużo rzeczy się zmieniło. Na przykład nie nosimy już kutasów przy pasie, bo to jest naprawdę obleśne i dużo mężczyzn musiało przejść naprawdę bolesne zabiegi, żeby te kutasy tam dostarczyć.
Jeżeli mi nie wierzycie, że kiedyś takie barbarzyńskie praktyki się odbywały, prawda, no to przeczytajcie historię, taka książka o nazwie Historia, mówiąca o historii, jest na przykład i sobie tam znajdziecie wszystko. Radosław Kutarski już mówił o kutasach. Ludzie nosili kutasy przy pasie. Ja myślę, a to bolało. Na pewno wielu, ale nie mnie. Ale nie mój. Każdy dzień jest twój, kiedy sobie srasz. Ja, dobrze. Mamy dużo węgla, ale szczerze, no, liczyłem na jakieś takie, wiecie, zejście do podziemi, jakieś tam piekiełko, tak jak w Terrarii jest. Swoją drogą, Terraria to jest naprawdę tak zajebista gra. <sighs> Tak zajebista. A, przeszedłem całą. O ile da się przejść Terrarię. Znaczy nie, właściwie nie całą, no nie. Z Duke Fishronem, ostatecznym last bossem to mi nie poszło, bo nigdy nie walczyłem z nim. Bo to trzeba naprawdę, kurwa, siedzieć i 3 dni łowić ryby po prostu w oceanie, żeby on się pojawił, nie? W sensie, jak dla mnie to jest głupie. Jak już robicie final bossa, to przynajmniej... Znaczy, rozumiem, że to może być trudne jego przywoływanie, ale żeby tak co chwilę z nim nie walczyć, bo a, w końcu mi się ofartnie. Ale to może, nie wiem, zróbcie, żeby jakiś przedmiot do przywoływania się robiło z bardzo trudno znalezionych i takich przedmiotów, o które trzeba walczyć, czy coś, jeżeli chcecie, żeby to było trudne, a nie po prostu, że siedzisz i jak masz farta, to po 5 minutach, a jak masz nie farta, to po 50 latach ci się on zespawnuje, bo to jest takie trochę głupie. No nie wiem, no. Ja się znam na grach, bo jak widać w Minecrafcie tutaj jestem naprawdę bogiem, a nawet bugiem systemu. No, tam jest coś. I tak jak marzyłem, ścieżka w dół, do piekła. Highway to hell. To tam pójdziemy na autostradę na hell. Czy to jest spawner creeperów? Nie, to nie jest spawner, po prostu są dwa w jednym miejscu. Okej. Najpierw wykopiemy żelazo, bo niekoniecznie chcemy, żeby zostało zniszczone przez nich, a później niech się zabiją nawzajem, a chuj im. Nie? <laughs> Okej. Okej, nie ma problemu. Spoko. Fajnie się bawię. Trudni przeciwnicy. Kurwa. A jednak. A jednak, tak. Jednak trudni. No dobrze. Zjemy jeszcze. Albo nie. Jak nam już ten jeden... Bo teraz jesteśmy głodni, prawda? Głodujemy, mamy zatrucie pokarmowe jak po dobrym kepsie. Więc teraz głodujemy, ale jak nam spadnie jeden punkt głodu, to dopiero zjemy sobie kolejne. Bo może kolejne już nam nie da zatrucia pokarmowego. Zobaczymy, ziomeczki. Teraz trzymajcie kciuki. W sumie nie wiem, czy dało większe, czy nie dało większego, ale no zobaczymy kiedyś. Może historia nam pozwoli się przekonać. Oh, shit. Ale ładna woda. Czemu ta woda tak ładnie wygląda tutaj?
O. Ej, no naprawdę, fajnie. Czemu to jest tyle tych creeperów? Może faktycznie jest spawner creeperów. Ale chyba nie istnieje coś takiego w Minecrafcie jak spawner creeperów, bo jakby... O, fajnie. Jakby istniało, to <laughs> i cała woda się zjebała, no nie. Jakby istniało, to by się przecież te creepery i tak same wysadziły ten spawner, <laughs> więc to by raczej dużego sensu nie miało. Okej. Zniszczmy wodę. Wygląda naprawdę ładnie. To jest chyba taka bagienna woda. A, właśnie, dlatego tak nietypowo ta woda wygląda, bo po prostu pewnie jesteśmy pod bagnem. No na pewno. I to jest woda po prostu z biomu bagiennego, tak tam wygląda. A, zbieramy gravel w ogóle, tak jak widać. A nie, nie zbieramy, <laughs> bo właśnie w tym problem, że go nie zbieramy. Granit. I tak go dużo nie wykopiemy dzisiaj. Sprawdzę tylko, czy tutaj nie ma jakichś surowców, które zostały zakopane przez tego socjopatę, psychopatę, creeperatę. Ale chyba się nic takiego złego nie stało, więc spoko. Jesteśmy w stanie dalej eksplorować. Oh, shit! A nie, to... <laughs> A, już myślałem, o kurczę, takie bloki są tylko przecież przy ruinach, a nie, to po prostu ty go przed chwilą tutaj postawiłeś i o tym już zapomniałeś. A, no tak, faktycznie. Czasem się zdarzają rzeczy głupie, a czasem takie śmieszne też. Ale raczej częściej głupie. Głupie. To zależy, o jakim jesteś człowiekiem, prawda też. Takie rzeczy ci się będą działy. Lubię Cave Exploring w Minecrafcie, ale nie znaleźliśmy kaktusów żadnych, to trzeba przyznać. Nie mamy jakiejś pustyni blisko domu. Właściwie no to w sumie nie jest jakaś duża strata, bo to nie jest najpiękniejsze, co istnieje na świecie, ale no by się przydało jednak te kaktusy zdobyć. Jakoś. Bo ja wiem, jak się robi bardzo łatwo tą automatyczną farmę kaktusów, więc byśmy mogli ją zrobić. Znaczy, problem jest później to wszystko chronić, w sensie, żeby creepery tego nie powysadzały. Może tak, po prostu chodźmy tam tylko w dzień. Chociaż nie, no one i tak są, w dzień creepery też istnieją. O. No właśnie, no bo sam ten nasz dom, on w sumie nie jest taki duży, jest bardziej robiony w górę i w dół niż wszerz i wzdłuż. A i tak tutaj już musimy się pieprzyć w jakieś mury z kaktusów, żeby go w ogóle ochraniać, nie? Bo inaczej nam powybuchają i powyszczelają wszystko. Wszystkie owce nam powyszczelają. No, a jeszcze jakbyśmy mieli rozbudowywać ten kompleks, to ja kiedyś na starym save'ie, jak grałem sobie, o właśnie, bagno, tak jak mówiłem, to właśnie tak zrobiłem, że miałem cały taki kompleks i cały był otoczony murem. Znaczy właściwie nie, tak chyba to wtedy jeszcze był mur. Dosłownie, taki z kamienia. No, tak, to był mur.
To w sumie całkiem fajnie wtedy wyglądało. Może zrobimy sobie takie miasto, takie trochę Winterfell, takie za murem. A można by coś kiedyś popróbować. Okej. To byśmy musieli naprawdę na dużą skalę zrobić terraformację terenu, czyli wszystko wyrównać po prostu. Musielibyśmy mieć dużo derta. No, ewentualną, prawda, alternatywą jest po prostu budowanie wszystkiego w powietrzu, ale no to może nie wyglądać jakoś najładniej i też może nie być najbezpieczniejsze. Tak, chyba lepiej jednak na ziemi. Ja tam miałem magazyn w osobnym budynku, domek w osobnym, miałem farmę kaktusów, miałem zagrodę dla owiec, miałem farmę grzybków, miałem świątynię właśnie tą ukradzioną od JJ-a. O, wiele rzeczy, wiele rzeczy. Czy nam się już kończą pochodnie? Nie, spokojnie, mamy też drugi stack. Ale zresztą nawet gdyby się kończyły, to nieważne. Nieważne, bo przecież mamy wiele węgla. Wiele węgla. Okej, nic ciekawego, tutaj tylko grzybki. A grzybki, dziwki... Nie, to się nawet nie rymuje. Grzybki, prawdziwki. Nie, to też się nie rymuje kompletnie. Czemu ja nadal to samo słowo próbuję zrymować, tylko dając mu coś na początek, jeżeli wiem, że się nie rymuje? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, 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 nie. Tak, dobrze, tutaj damy tą pochodnię, żeby wszyscy wiedzieli, że my tu jesteśmy i żeby każdy, kto chce się z nami zmierzyć, mógł przyjść i dać nam wpierdol. Okej, to była górna ścieżka, tak? Nie, to była jedyna ścieżka. Tak, chyba to była jedyna. Okej, czy to jest cała... Tak, to była górna. Tutaj byliśmy, tutaj była woda, a teraz idziemy tu. Uuu, kolejne rozgałęzienie. Okej, czyli naprawdę to jest O kurwa, jeszcze jedno. To się O, jak ja już wiem, że się pogubimy, jak my się bardzo pogubimy w tym cave systemie. Jak my się bardzo pogubimy. Ale fajnie, dobrze, jest bardzo duży, przez nas najbliższe 3 odcinki będziemy go oczyszczać z surowców, a nie wyjdę stąd, póki chociaż jedna grudka węgla, którą mógłby jakiś Ślązak zjeść z apetytem, została tutaj. Ja nie wyjdę, ja do tego momentu nigdy. Mogliśmy właściwie zrobić sobie żelazne kilofy, bo chyba nie warto tak żałować tego żelaza, a jednak troszeczkę szybciej by to szło kopanie węgla. No na Śląsku mają kilofy z żelaza, więc oni się chyba znają na węglu najlepiej. Tak myślę. Chyba. O, co my tutaj właśnie, nasze główne cele to diamenty. Jakbyśmy mieli diamenty, moglibyśmy wykopać ten obsydian, który mamy pod domem. A w ogóle też możemy zrobić właściwie fosę z lawy. Chociaż to tak, to jest średnio bezpieczny pomysł. Ale jakbyśmy mieli fosę z lawy i do tego jeszcze kaktusy i do tego jeszcze dwupiętrowy płotek, to już na pewno nic by nam się nie przekradło. W sensie przez fosę lawy, taką dwupoziomową, to już nawet by się nie przekradł ten pająk.
Znaczy nie dwupoziomową, tylko na długość dwóch kratek. No, wiadomo o co chodzi. Wiadomo o co chodzi. No, także moglibyśmy tak zrobić, chociaż tej lawy byśmy naprawdę bardzo dużo potrzebowali. Jednak łatwiej jest to zrobić chyba z kaktusami. Chyba. No, zobaczymy. No to jeżeli... O ja pierdolę. Jeżeli już nam jeden stack pochodni poszedł, to naprawdę... Te kilofy, które my tu mamy... O kurde, o kurde, jeszcze, jeszcze więcej, nieźle. Te kilofy, które my tu mamy i te pochodnie, które my tu mamy, to na połowę tej jaskini, coś tak mi się wydaje, że mogą nie starczyć. To jest naprawdę wielkie. Uuu, naprawdę wielkie. Damn it. No już mamy prawie stack żelaza, a może to jest drugi stack? Nie, tylko jeden. Okej, starczy. Też dobrze. Też się cieszę, że cię widzę. To pójdziemy najpierw tu, bo później zapomnimy, że ta dziura w ziemi kiedykolwiek była. Ale my tego węgla wykopiemy, mówię, no węglowi baroni powracają, prawda? Mieliśmy trochę rzeczy do przetapiania, więc przez jakiś czas węglowym baronem nie byliśmy, ale spokojnie, wrócimy. Jak na rodzinny Śląsk pojedziemy z tej krainy Minecrafta, to wszyscy będą nam buty czyścić. Tak mi dopomóż, JJ Joker. Okej, czyli tutaj jest połączenie jakieś. Dobra, to w takim razie nie będziemy tam szli jeszcze. Tylko pójdziemy tu. Okej, okej. I co, tutaj też już. Okej, dobrze. Bardzo nie lubię, jak się w ten sposób jaskinie łączą, bo później naprawdę nie wiadomo, gdzie jest co. Ej, właśnie, jak my stąd wyjdziemy? Ha, to jest pytanie. Nawet nie mam drewna na skrzynki, a w sumie tutaj w podziemiach to trudno znaleźć drewno. Ale co do drewna, to trzeba przyznać, że w podziemiach może ono być, tyle że... W podziemiach może ono być, ale jedynie w ruinach podziemnych, więc fajnie by strasznie było znaleźć takie ruiny podziemne. Ruina Imperii, jak to mówi łacina. Ale to jest koniec Imperium, a nie, że ten, a nie cokolwiek, co tam przed chwilą gadałem. No ale cóż, niszczymy lawę, nie jest nam potrzebna. Przed chwilą mówiłem, że będziemy jej używać do oświetlania czego. A w dupę, nie, nie. Wodospady lawy nie są naszymi przyjaciółami. Znikaj szybciej, no. 4 lata później? 5 lat później? Może 6 lat? Może tak! O, come on. Dobra, już w dupu, zbieramy ten węgiel, nie obchodzi mnie żadna lawa, jestem odważnym, pomysłowym Dąbromirem? Kim, kurwa? Kim? Dobromirem. Mirek. Jestem odważnym Mirkiem.
Będę na każdym przystanku siedział. Taki odważny ze mnie Mirek. Będę z każdego supermarketu wino kupował. Taki odważny Mirek. Życie Mirka. Tdd. Tak, można by kiedyś zrobić taki serial, Życie Mirka, prawda? Jeżeli ktoś by potrzebował reżysera, to proszę do mnie dzwonić, ja wam dam kontakt do Okiwamy Hamahoba, czyli tego, który wyreżyserował Kiepskich. To jest, prawda, taki japoński kunszt najwyższej klasy samej w sobie. No, jego szkolili, prawda, na Nagasaki i Hiroshimie w byciu filmowcem. No niestety, prawda, nie przeżył, ale działa nadal, więc duszą cały czas reżyseruje. No zobaczymy. Nie, to naprawdę to był Okił Kawahama Chakataka. Tak? To on? Nie wiem, jak się nazywał ten reżyser? No nie wiem, w każdym razie to był mistrz po prostu świata. Tyle na pewno. A jak się nazywał, to już mniejsza. A, znowu nie mam miejsca na rzeczy. Nie chcę wełny wywalać, ale moglibyśmy... O. No dobra, to wywalimy na pewno. A, mamy dużo rzeczy. A kurde, skrzynkę, no tak. Powinienem... Właściwie to ja powinienem się wycofać w pewnym momencie z tej jaskini, pójść na zewnątrz, zrobić skrzynię z drewna, które bym tam ściął ręką. A nie, nawet mam siekierę, to super. I tam umieścić te wszystkie rzeczy, które mi się nie mieszczą, a później po prostu wziąć i je zebrać i jeszcze raz i znowu je umieścić. I tak mniej więcej do trzeciej tej stacji krzyżowej drogi, czy coś tam, jak to było. Ej, kończy nam się jedzenie, fajnie. No to się przyda. Skończone jedzenie. Skończony idioto. <laughs> No to w takim razie będziemy się faktycznie musieli kiedyś powoli wycofywać z tego cave systemu. A troszkę szkoda, bo naprawdę jest duży i ma potencjał na rozpostarcie przed nami możliwości zdobycia, prawda, diamentów nawet. Nawet! A to już nie byle co. Trzeba przyznać. Jakby wam ktoś tak w prawdziwym życiu powiedział: ej, chodź ziomek, kopiemy diamenty. To byście mu uwierzyli? Znaczy, ja bym na pewno uwierzył, na pewno bym poszedł, więc jeżeli jakiś pedofil szukał dobrego sposobu na złapanie mnie, no to... U, pajączki? Oh man. Jeżeli jest tyle lawy, to znaczy, że to jest naprawdę na... Nie chciałem spadać. To jest naprawdę duży cave system. Jak ja się cieszę, że zostawiłem sobie do niego drogę, nie? Jak ja się cieszę. O, już myślałem, że tam kiedyś byliśmy. Ej, coś tam się świeci. To oczy pająka? A może nie? A może nie?
A może ciemnica? Ej, czy tam wychodzimy na światło dzienne? Że tam się świeci, czy znowu lawa? Nie no, lawa i woda chyba się specjalnie nie lubią. A jednak! A jednak! Nie no, ja się zgubię w chuj. Prawda. Oh my fucking god, przecież... Jak ja... Ja nigdy z tej jaskini nie wyniosę wszystkiego, co bym mógł wynieść. To jest dylemat Polaka. Jak wynieść wszystko, jak mam tylko jedne plecy? Fuck. Nie no, chwila, nie możemy się aż tak zagłębiać. Jezu, tu jest kolejna jakieś przejście niżej jeszcze. Nie, no nie, no nie. Nie możemy aż tak... O fuck, o fuck. Uj. Uj, oj, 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 oj. Uj. Uj, chuj. Uwaga. Uwaga, roboty drogowe. Roboty drogowe to jest tak... Jezu, ile tego? Nieskończoność. Roboty drogowe to jest jak ten... Cleverbot podchodzi, jak stoisz na pasach i pyta, czy ci dać wpierdol. To wtedy są roboty drogowe. Ja tak naprawdę to nie, tak naprawdę to właśnie wymyśliłem, <laughs> ale jestem kreatywny. Okej, w tą stronę jeszcze nie idziemy. Co chwila jakoś to powinniśmy pooznaczać, że... Wełną? Spoko. Dobrze, w tamtą stronę jeszcze trzeba iść i to bardzo. Więc... Dobre oznaczenia. Wydaje mi się, że jest tutaj gdzieś spawner pająków. I wydaje mi się, że możemy umrzeć walcząc z nim. I wydaje mi się, że zaraz wbijemy 31 level, czyli już naprawdę duży level. To jest taki level, ziomeczki, za który naprawdę trzeba dać 30 łapek w górę z jednego konta, więc jeżeli macie 3 konta, to musicie dać razy 5, 3, 180 tysięcy łapek w górę. Wiem, że to może być dla was niedużo, co dajecie mi, ale naprawdę dla mnie to jest dużo, co dostaję od was. Więc mam nadzieję, że się kurwa pośpieszycie. Powoli się kończy odcinek, ale prawda, no jeżeli... Nie mam zamiaru wypróbowywać niczego, naprawdę Windows 10 zsi mi jaja. Nie mam więcej kilofów! Oprócz tego kilofu, który był zachowywany przez pokolenia na czarną godzinę. I teraz godzina jest najczarniejsza, bo jesteśmy na Śląsku i mamy dużo węgla, więc tutaj jest dużo czarnych rzeczy. Jej! Wow. Naprawdę dobrze, naprawdę dobrze. Dobra. Ach. No, musimy znaleźć ten spawner pająków, bo to jest coś bardzo przydatnego do życia. Wow. Wow. Jak ja dawno nie byłem w Minecrafcie w takiej zajebiście wielkiej masie skał i węglów i tak dalej.
To jest coś, to jest przeżycie, prawda? Chodzisz sobie, kopiesz sobie, nie jak w życiu, no, już zapomniałem, jak to się nazywa. Gdzie tam idziesz do sklepu, bo jesteś głodny, bo nie możesz jeść, bo tam umrzesz, o jest, ale smuty, jakie smęty, ekskrementy po prostu. A tutaj w Minecrafcie jesteś głodny, idź kurwa, zabij świnię, zabij świnię. Co jesteś cipą? Zabij świnię. No, a nie jak ten. I nie ma rurek, więc nie można być gejem w tej grze. A już na pewno nie pedałem. Właśnie dlatego ja powoli kończę serię. Nie, tak naprawdę nie kończę. Właśnie się zastanawiam, ziomeczki, czy nie zacząć nagrywać porządnych gier zamiast Minecrafta, czyli CSGO i zacząć nową serię z CSGO. A, o kurde, nie, no upadł mi węgiel. Wow. Czy my już tam byliśmy, czy to jest znowu oświetlenie lawą? A, oświetlenie lawą raczej. O fuck. <laughs> Dużo nam to machanie mieczem nie dało. Złoto! Myślałem, że to żelazo! Oh yeah! Jesteśmy już na takim poziomie, gdzie znajdujemy złoto. Ale zajebiście. Mates! Mates! We did it! We finally did it! Yeah! Ej, no to jeżeli jest złoto, to znaczy, że mogą być też diamenty. O fuck, o fuck. Jak my bardzo musimy to eksplorować, jak my bardzo musimy. Dobrze, dobrze, spokojnie. Gdzie to jest właściwie? Okej, to już jest końcówka tego tunelu, więc zostawimy sobie wełnę. Ale mamy wpis do węgla. Mówię, baroni, baroni. Baronia Chorzów, czy jak to się tam nazywało? Tutaj postawimy wełnę, żeby było wiadomo, że tam na dół jeszcze trzeba się udać. O! Wojna żywiołów, jak widać, się tutaj objawia nam przed oczami. Tymi oczymi. Po co nam tyle gravela? Nie wiem. Może wy mi powiedzcie. To w końcu wy oglądacie tą serię. Okej, tutaj cały ten fotel, chciałem powiedzieć tunel. Nie wiem, dlaczego powiedziałem fotel prawie jak chciałem powiedzieć tunel. Zostawimy go sobie w spokoju jeszcze. No, chciałbym znaleźć te pajączki. Ej, właśnie. To są pajączki. O. To są pajączki. Okej. Złoto! Jej, więcej złota. Ale będziemy bogaci. Jezu, jak przyjdę do domu, to powiem: mamo, pierdolę szkołę! Znalazłem złoto! A mama powie: zamknij mordę, próbuję spać, nie jesteś moją prawdziwą osobą. Co? Dzieckiem chyba raczej.
Nie, właśnie dzieckiem też nie jesteś, bo jak nie jest się osobą, to nie można być dzieckiem.
Ale mamo, to w takim razie kim jestem? Nie wiem, ale Bogdan To twoje imię. Ale mamo, Bogdan to chujowe imię. Ty też jesteś chujowy, daj spokój. A tak, mamo, dobrze, nie będę się słuchał, będę dobrym dzieckiem.
Nie jesteś moim dzieckiem.
No to będę dobrym Bogdanem.
Jezus Maria.
Idziemy tam dalej. Nie no, do pajączków dojść musimy. Zresztą jeszcze nie znaleźliśmy diamentów, prawda? A ja tutaj przyszedłem po diamenty i złoto. A nie po jakieś mięciaki i dzieciaki, więc no, trzeba się postarać. One w jaskiniach chyba są agresywne nawet jak nie ma nocy, nie? Na pewno. O, okej, nice! <laughs> Co to kurwa jest? Myślałem, że to jest ich spawner, a tak naprawdę one się po prostu zabagowały w suficie. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Więcej takich rzeczy w tej grze. Weźmiemy te. Chyba można z nich... Nie z ciebie na pewno. Z was chyba można robić... A, poczekajcie. Wywalmy kompletnie niepotrzebną nam wełnę. To nie jest tak, że ją zbieraliśmy bardzo długo i że bardzo ją chcemy mieć. Czy z nich nie można tworzyć wełny? Można z nich tworzyć wełnę. Aha. Super. Wywalimy to. Zdecydowanie. Tak. A ja jak najbardziej chcę was mieć. Dobra. A co tutaj jeszcze można wywalić? A, koniec odcinka. To będziemy następnym razem kontynuować exploring.